Program sponsorowany przez Stowarzyszenie Różowe Okulary, organizatora akcji Możesz być po naszej stronie.
Pacjentki niepełnosprawne na porodówce pojawiają się bardzo rzadko. O, prawdę mówiąc, nie pamiętam, kiedy widzieliśmy ostatnio na naszej porodówce pacjentkę niepełnosprawną rodzącą. Sądzę, że dla wielu z nich macierzyństwo byłoby jednym z największych osiągnięć życia i zmieniłoby ich życie. I przeżywałem tutaj takie przypadki. Jednak presja otoczenia, świadomość braku pomocy, demonstracja ze strony otoczenia tego, że ta pomoc nie zostanie udzielona, powoduje, że kobiety są bardzo ostrożne w podejmowaniu takich decyzji.
Długo się nie zastanawiałam nad tym, żeby zostać matką. Znaczy, może jak się pomyśli o dzieciństwie, tak, gdzie mała dziewczynka już sobie myśli, że chce mieć rodzinę, to można powiedzieć, że kilkanaście lat. Nie bałam się, że sobie nie poradzę, bo mam wspaniałego męża, który już wiedział, jak się mną opiekować, czyli już miał, można na wesoło powiedzieć, duże dziecko do opieki.
Myśmy się do tego przygotowali. Przygotowaliśmy się rozmowami, tym, jakie mogą być ograniczenia, tym, co powinniśmy wcześniej zrobić, jakie badania. Przechodziliśmy badania genetyczne, zarówno Agata i wtedy potwierdziliśmy genetycznie już wynikiem genetycznym jednostkę chorobową Agaty. W związku z tym ja też przeszedłem badania genetyczne tu w klinice przy Akademii Medycznej we Wrocławiu i okazało się, że ta choroba nie będzie przenoszona w sposób taki dominujący, czyli że nasze dzieci nie będą chore. Owszem, Kuba jest pewnie nosicielem tego rdzeniowego zaniku mięśni, ale nie jest i nie będzie, nie będzie chory.
Uśmiech, uśmiech, numer trzy. Kubuś, to. O, Kubuś się tak do mnie przytula. Nie wchodzi na moje ręce, ale się przytula do kolana. Na początku było ciężej, bo staraliśmy się karmić naturalnie, także tutaj było jednak to wstawanie. No nie do końca się udało, bo jednak ze, ze względu na moją chorobę gdzieś nie pracują mięśnie tutaj piersiowe, które mm, po prostu y, pomagają y, y, wyjść mleku z piersi, tak? I, i tutaj udało mi się trzy cztery tygodnie karmić Kubę. Ale był, był ten, y, by, było to mleko od matki jakiś czas.
Kuba, hop.
Kubuś, a tata podrzuci?
Chodź, chodź, polatamy. Chodź do, do nosorożca polecimy, tak?
To rozbierz się, Piotruś, może co?
No już, chodź.
Uuu.
Gdzie jest nosorożec? Pokaż.
Tutaj nosorożec.
Seksualność osób niepełnosprawnych jest otoczona wieloma mitami. Jeden z takich mitów mówi właśnie o tym, że <clears throat> niepełnosprawność jest związana z brakiem aktywności seksualnej, z brakiem potrzeb seksualnych, z brakiem więzi emocjonalnej, że tak naprawdę takie osoby nie potrzebują tych rzeczy i że takie osoby <clears throat> najlepiej, żeby tych rzeczy też nie robiły. Takie, takie jest wyobrażenie ich opiekunów. No, tymczasem tak naprawdę ta niepełnosprawność, ona jak gdyby nie dość, że nie stoi na przeszkodzie tej aktywności seksualnej, to jeszcze się okazuje, że osoby niepełnosprawne mają większą potrzebę afiliacji, czyli no właśnie bycia z kimś i właśnie przez tą swoją niepełnosprawność. I tutaj ta aktywność seksualna jest takim elementem, który zdecydowanie pozwala im budować no właśnie trwałe i wartościowe związki emocjonalne z drugim człowiekiem. Także tak naprawdę jak najbardziej osoby niepełnosprawne są seksualne i my tak naprawdę jako społeczeństwo powinniśmy no właśnie tak naprawdę budow- pomagać budować im tą ich seksualność.
Asia jest moją taką pierwszą, najprawdziwszą miłością. Mam nadzieję, że będzie nam się układać tak dobrze, tak jak się układa teraz i że nie pozostanie to tylko na etapie chłopak-dziewczyna, tylko mam nadzieję, że wyjdzie z tego rodzina. Rodzice nie rozmawiają ze swoimi dziećmi na, na właśnie temat, temat seksu, ponieważ albo się boją o tym mówić, albo stwierdzają, że, że takie coś się nie stanie, że nie dojdzie do zbliżenia seksualnego.
Tak mi się wydawało, że to po prostu, że to jeszcze jest czas, że <laughs> jakoś tak Andrzej, no on jest praktycznie dorosły, ale tak został u nas taki no, najmłodsze dziecko i, i taki mały Andrzej.
Nie było takiej rozmowy z moim tatą, że wziął mnie na bok i mówi: synu, teraz porozmawiamy jak facet z facetem, że będzie rozmowa na temat seksu. Tego, tego nie było.
Wolę nie rozmawiać, bo to dla mnie temat tabu, a o takich sprawach, jak, jak niepełnosprawni sobie radzą w tych sprawach, to nie dosyć, że ma tyle problemów on, do tego, a jeszcze takie coś wywlekać, to, to jest ich sprawa, oni między sobą to niech załatwiają, a ja jako rodzic jedynie mogę tam, nie wiem, poradzić coś, może pomóc finansowo.
Bardzo często jest tak, że no, takie osoby też nie bardzo wiedzą, do kogo mają się zwrócić, ponieważ no, jak gdyby te wizyty wśród ginekologów, no one bardzo często właśnie raczej są związane z tymi dolegliwościami ginekologicznymi. Natomiast jeżeli chodzi o wizyty u seksologów, to takie osoby no właśnie trafiają bardzo rzadko. Z jednej strony właśnie dlatego, że nie wiedzą, że seksolodzy zajmują się też takim, takim, takimi aspektami. Z drugiej strony, że tak naprawdę przez tą swoją niepełnosprawność jak gdyby dodatkowo czują się skrępowane. Czyli właśnie gdzieś tam ulegają tej mitologizacji tego współżycia seksualnego osób niepełnosprawnych, w tym sensie, że uważają one same, że w związku z tym, że są niepełnosprawne, to nie powinny odczuwać tych potrzeb seksualnych. Czyli są zażenowane, że odczuwają potrzebę seksualną, zażenowane są z tego powodu, że się masturbują, zażenowane są z tego powodu, że się zakochują na przykład w kimś pełnosprawnym, co jest w ogóle bardzo często, no właśnie też spotyka się z pewnego rodzaju ostracyzmem ze, ze strony no najbliższego na przykład otoczenia tej osoby sprawnej.
Trochę się boję, jest to, jest to nowa sytuacja w, w moim życiu, ale i, i, i wyzwanie. Mam nadzieję, że, że dam radę. Nie jestem sama, mam, mam chłopaka, który będzie ze mną mieszkał, mam rodziców, którzy mieszkają bardzo blisko, mam siostrę, która ma półtorarocznego synka. Także myślę, że damy radę. Na razie jest tutaj suszarnio, prasowalnio, przechowywalnia, ale docelowo tutaj będzie pokój dla Bobaska. To jest sam, sam początek ciąży, także jakby pierwsza taka euforia i taka totalna radość już troszeczkę ze mnie zeszła. Teraz się zastanawiam, jak to będzie. Szukam mebelków, szukam rozwiązań, które będą dla mnie dobre, bo na przykład no, tutaj jest ważne to, że no, nie schylę się po to dziecko, które będzie leżało w, w łóżeczku.
Na tyle, żeby to dziecko z tego łóżeczka wyciągnąć. Także no tutaj muszą być takie rozwiązania, że ja będę mogła pod to łóżeczko wjechać, więc to są też takie bardziej techniczne, techniczne podejście do, do tematu. Przede wszystkim informacje uzyskuję od koleżanek, które również są na wózku i jakby przechodziły tą samą drogę wcześniej. Mam dwie koleżanki, które są na wózku, które urodziły, urodziły dzieci. Jedna koleżanka ma małego bobaska, druga koleżanka ma starszego, starsze dziecko. Także właściwie dwie osoby, które, które znam osobiście, to, to właśnie udało im się przez ten cały proces ciąży i porodu i wychowania dzieci przejść.
Myślę, że jak kobieta jest zdolna zajść w ciążę, to jest także zdolna donosić tą ciążę. Nie widzę jakichś takich dramatycznych problemów. Może u niektórych kobiet, u, u których dochodzi do zniekształcenia klatki piersiowej, gdzie mogły powstać jakieś problemy oddechowe w układzie oddechowo-krążeniowym, może wymagałyby konsultacji, ale większość takich kobiet jest w stanie donosić ciążę. Wizyta u ginekologa i drobiazgowe prowadzenie całej ciąży, no i we właściwym momencie wizyta na, w naszym oddziale w sali porodowej. W większości przypadków te kobiety mają wskazania do cięcia cesarskiego i takie cięcie zrobimy bez problemu.
Wrocławska Szkoła Rodzenia działa w naszym szpitalu od trzeciego października. Tutaj szpital, baza nasza jest dostosowana do tego, żeby osoby niepełnosprawne też uczestniczyły w tych zajęciach. Zajęcia przewidują dwadzieścia godzin teorii i dwadzieścia godzin zajęć fizycznych, ćwiczeń ogólno takich ustrojowych. Pielęgnacji uczymy, pielęgnacji noworodka, kąpieli, ubierania. Pokazujemy, jakie akcesoria są przydatne do zajmowania się noworodkiem, niemowlakiem. Od stycznia rozpoczniemy kolejne cykle tych właśnie zajęć. Mamy w przyszłym roku do zorganizowania osiem cykli. I nabór rozpoczynam od czternastego listopada na ten cykl, który się rozpocznie w drugiej połowie stycznia. Jeżeli chodzi o warunki, to musi być osoba, która mieszka we Wrocławiu. Po drugie, musi być zaświadczenie lekarza ginekologa, że pacjentka ciężarna może przystąpić do tych zajęć w ramach szkoły rodzenia. I to wszystko.
Są um, specjalne szkolenia robione dla seksuologów przez Polskie Towarzystwo Seksuologiczne. Profesor Starowicz tutaj założył, że tak powiem, całą <clears throat> gałąź tej, tej terapii osób niepełnosprawnej. Zajmuje się tym bardzo efektywnie, szkoli tych ludzi, także myślę, że to powoli, jak gdyby, to powoli będziemy do tego zachodu gdzieś tam, ten zachód będziemy gonili.
Powiedz, trochę mi ciężko teraz, bo mam nosek pełen.
To fajnie, jak, jak dziewczyny na wózkach rodzą, rodzą dzieci, ponieważ jest to, pokazuje to, że no nie ma rzeczy, które są niemożliwe dla osób na wózkach, że urodzenie dziecka, wychowanie go odpowiednio, no to nie jest wielkie wyzwanie, będąc na wózku. Że jest to wyzwanie jak dla każdej innej kobiety.